Kolejny dzień na Road to Glory i kolejne pickensy, które obiecałem. Mam tylko 50 kilka, jak na razie, tak? Bo pokażę, wejdę pokazać, żeby nie było, że kłamię. 50 jest przynajmniej. Nie wiem, ile zrobiłem więcej, nie mam pojęcia, tylko 50 pokazuję. Ale na dzień 11.07, 20:39 jest 111 łapek. Ja jutro o 7 idę do roboty, jestem do 19, więc tego nie nagram o 12 na przykład, żeby podliczyć łapki. Więc jakoś to spróbujemy obejść. Także daj łapkę w górę oczywiście, zostaw subskrypcję, bo liczbą subskrypcji gonimy nie wiem co, ale coś możemy gonić. Jak macie pomysł, co możemy gonić, to komentarz daj.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
No, a my możemy zaczynać z player pickami. Mamy dużo sztuk i mam nadzieję na dużo foderu, bo chciałem dzisiaj zrobić coś więcej niż tylko piki i paczki i mecz. Jest tam, widziałem, jakaś paczka z Path to Glory albo coś jeszcze. Możemy jakiegoś herosa dla sportu zrobić, to chciałem powiedzieć. No nie wiem, zobaczymy, co jeszcze wyszło, bo w sumie to za bardzo nie sprawdzałem. Ale dużo walkoutów leci. Manuel Neuer, tu raz, dwa, trzy już na jedną stronę. Jeszcze tu, o, czwarty, jeszcze karty specjalnej brakuje. I klasa. Ale powiem wam, że naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszę, że już będzie futties. Bo zapewne będzie tak, no zawsze tak było, nie może być inaczej. Szczerze, nie wyobrażam sobie tego inaczej, żeby nie dodali na przykład jakichś 100 albo 200 kart do paczek z różnych eventów. Tu parę toców, toców to no może nawet i paręnaście by się przydało dać. Jak nie parę dziesiąt, parę informów, parę kart toty, może ze dwie, trzy, parę jakichś centurionów, jakichś ikon. Zawsze to jest fajne, nie? Jak jest dużo do trafiania i nie trzeba na przykład takiego Mateusza Nenusa, co ja mówię? Nie trzeba na przykład takiego Mateusza Nuneza do SBC przepalać i martwić się o to, czy będziesz miał foder na kolejne SBC, bo tego leci w ciul. Więc nie mogę się po prostu doczekać. Były też pytania o sekcję komentarzy od widzów i na szybkości. Jeżeli masz pytanie, widzu, to piszesz komentarz z pytaniem i łapkujesz pytania, które ci się najbardziej podobają. Jedno najbardziej łapkowane będzie na odcinku, chyba że się powtórzyło. I na dzisiaj wyjątkowo wybrałem pytania 3. No i tak otwieramy sobie pickensy, jest chill petarda, Bernardo Silva leci. Po prostu chill bomba, więc możemy sobie pojechać z pytankami. Pytanie numer 1 brzmi, czy jeżeli będzie możliwy skład 99, będziesz grindował, żeby go mieć? Byku. Pytasz dzika czy sra w lesie? Oczywiście, że tak. Jaki bilans robisz w FUT Champions? To zależy od tygodnia, od formy, od dnia, od pory dnia nawet bym <laughs> powiedział, bo jak gram w nocy, to mi się gra lepiej zazwyczaj, ale między 11 a 14 winów. 9 winów to tylko robię, jak robię nowe konto i nie mam kart. Tak to zawsze 11 siedzi. Gdybyś mógł wybrać ulubioną animację otwierania paczek, to która by to była?
Człowieku, ta animacja, ja ją pamiętam. Jakby to było wczoraj. Ale nie pamiętam, która to była FIFA. W każdym razie, miałeś takie dwie lampki na górze i jak się zapalała tylko jedna lampka, to wiedziałeś już, że jest walkout i ta paczka sobie tak jechała do przodu, nie? Jak był walkout, to ona też wtedy wolniej jechała. No ale jak mówię, nie pamiętam, która to była FIFA. I jak były kolorki kart, to też się zapalała na kolorek i wtedy były te karty z Champions League. Te takie niebieskie karty, nawet nie wiem, czy to było +1 do overalla, dostawały te karty, czy miały ten sam overall co bazowe, ale no były takie karty za Champions League i jak było toty, to właśnie się wszyscy bejtowali na te karty z Champions League, co leciały. Myślałeś, że ci toty wypada, jakiś toty Messi, Ronaldo, a to ci wypada jakiś dziutek z Ligi Mistrzów 85, yellow. Dobra, ale pokaż mi jeszcze ile piku. Tylko jeden pik? To co, zarabiamy teraz, czy zarabiamy po tym? Po meczu? Może po meczu dorobimy. Na razie to przepalimy te duplikaty o jakichś tam ziutensów. I przy okazji to, co z tego wypadnie, poleci do tych pików, nie? Aż dziwne w ogóle, że kobla nie dało w żadnym duplikacie. Ja się teraz dopiero kapnąłem. Na 50 pików żadnego kobla to jest wyczyn. Ja mam jeszcze jakieś takie paki. Aha, no to dawaj wszystkie przed meczem. Co? Animacja się zbugowała coś? Christopher Friday, oj człowieku, jak ci się kariera popsuła. O, Rodri, o to fajnie, tak paczka 80+ była. To gites. I Renard w duplikacie, no to co, no nie zmarnujemy jej, prawda? Proszę tylko mi nie mów, że ja nawet z tych paczek nie zobaczę Lukumiego, którego widzę dosyć często, a który i tak jest gówniany. To tak być nie może. No a chyba jednak mogło. A nie, nie Onana, Sadio Mane. Miałem zagrać kwalifikacje trochę i nie zagrałem. <laughs> No sorry, <laughs> tak wyszło. Ale zagrałem w Rivalsach z kumplem, trochę. Trochę graliśmy u niego na koncie, trochę u mnie. I ten David, no zobacz jak wygląda, nie? Zobacz jak wygląda. 2 mecze, 5 bramek, 3 asysty. No, zagrałem 2 mecze, więc bardzo, bardzo rzetelna opinia. Ale jak na razie polecam i jeszcze w tym meczu może zobaczycie próbkę jego umiejętności, ale naprawdę bardzo dobrze mi się nim gra. Lepiej niż tą Smith, więc dobrze, że zmieniłem. A to, że tak łatwo? Że aż tak łatwo? Naprawdę? Naprawdę? Serio? Ty, a bo on ma jakieś dziury w obronie, czy co tu się dzieje? Bo tu tyle miejsca jest dla Davidka, który finezyjnie po krótkim, bramkarz się w ogóle w drugą stronę rzucił. Ale nie wiem, czy on ma... Tak, on ma formację na trzech obrońców. No to widzowie, nie polecam formacji na trzech obrońców. Widzicie, co się tu dzieje. Finezyjnie? 3-0. 8. minuta. Ja nie wiem, czy to przez tą formację tak, czy ja faktycznie może jestem jakoś dobry? No patrz, tu Lautaro sobie biegnie. I co? No i co? No i nic. No przecież on... Nic nie musiałem robić. Tak przy okazji, jak ktoś ogląda bez subskrypcji, to jeżeli do nowej EAFC wbijemy 20 tysięcy, brakuje 3700 około, to pokażę, co jest za tym black screenem, bo to jest ruchome, to nie jest ściana. Pewnie większość z was zauważyła.
O Jezus, no to mnie tu ograł. Widać, że lepszy przeciwnik niż poprzednio. A ta bramka to jakaś z dupy. Dobra, gramy w hokeja. Okej, ten mecz to będzie gra w hokeja. Okej, Mudryk tam się No tak, no przecież zapomniałem, Zezule ma 3,5 metra i waży 500 kilo i wszystkie piły mi przetnie. No nie, no, <laughs> ja jeszcze tę bramkę. No nie gadaj, przecież on to wybił! Jest już 4-1 w dupala. 15 minuta. Czy ktoś mi będzie w stanie wyjaśnić, co się w tym meczu stało? Albo dzieje? Albo się pewnie stanie? Ja przed chwilą wygrywałem, znaczy wygrywałem, rozdupczyłem typa w jakiejś 15 minucie 4-0 i mi zrage quitował, żeby dosłownie klikając jeszcze jeden mecz, w 20 minucie przegrywać już 5-1, nie? To jest taka metafora życia w sumie, że wiesz, raz jesteś na górze, a raz jesteś na dole i tak się dzieje, i tak się będzie działo. FIFA uczy życia, nie? Ktoś mi powie, że nie, to mu nie uwierzę. O, David! Okej, no tu już mamy 5-2. Ja się nie poddam, ja to gram do końca, żebyście se nie myśleli. I to jest pen. Ale właśnie ogarnąłem, co się stało. Chłop gra po prostu całym składem Niemców i próbuje sobie wyrównać porażkę na Euro, no. No może chociaż tutaj mu się uda, nie? Ale ja się w lewo rzuciłem. 8, 7 znaczy. Ja nic nie mogę <laughs> zrobić, stary, o co tu chodzi? O, Olmos ma jednego. Olmos ma drugiego. Dziwna obrona. Maguire! No nie. Ja mam takie dziwne wrażenie, że mój bramkarz nie istnieje, a jego bramkarz istnieje. I <laughs> tak się grać nie da. Trzeba sprawdzić, żeby jego bramkarz przestał istnieć. Na przykład David. On potrafi to zrobić. Dużo lepszy niż Smith. O, ładnie tu Lautaro go zrobił. Jeszcze przydałby się... O właśnie, tego obrońcę wyprowadzić. 7-4. 41 minuta. Masz coś takiego w Polsce? O, pola straciłem. Akurat sobie paluszki podjadam, bo ten mecz i tak nie wiem, jak się skończy. Mam wrażenie, że ja nawet na to wpływu nie mam. Dobra, taktyczka, bo dostajemy w dupę 4 bramkami, tak taktycznie przypomnę. Nieustanny, głębokość stuwa, tutaj coś takiego, tutaj coś takiego. I gotowi na jeszcze większego hokeja? Bo ja chyba nie.
No nie, no coś tu jest nie tak z tym meczem. Ewidentnie. Cordoba do główki nie skacze. <laughs> Ja nie mogę podać. Ja tu co chwilę widzę, że mam czerwone albo żółte połączenie, więc może dlatego ten mecz jest taki z dupy. Dycha? Nie, no Ter Stegen ratuje przed dwucyfrówką. O, pod nogi mu się odbiła. No to dycha. A nie, spalony, nie ma. Dryczek, on już bez mocy trochę. Mógłbym zmiany zrobić, ale pytanie, czy mi się chce i czy one cokolwiek dadzą. <laughs> Ważne, że David sobie radzi i 14. bramkę w tym meczu pakuje. Dawaj tym... O, pokminił tym Davidem. I Mudrycz. O nie, w złą stronę kopnąłem. Się przesunął mi bramkarza, miałem chrapkę. Jeszcze na jednego gola w tym meczu. O, Maguire jak skasował głową. Dawaj, no jeszcze jednego. Będzie 6-9 porażka. David. No i David to robi. 6-9 mecz się kończy. Przypadek? <laughs> Nie sądzę. Nie, no musi się skończyć. <laughs> No nie, to nie jest przypadek, że on tego nie trafił. To nie może być przypadek. Co to był za mecz? No dobra, mecz, mecz i po meczu. Musimy wrócić do obiecanych pików. Dorobię jeszcze nie wiem ile z 15 może, tak żeby było git. Dokleiłem 17 pików, dwa już otworzone, mamy walkoucik i otworzymy sobie te piki i zobaczymy, co jeszcze <laughs> można zrobić. Ale ja naprawdę... O, Casemiro, ja nie mogę z tego meczu, stary. 15 bramek w jednym meczu. Tyle to ostatnio nie miałem, nie? Znaczy, kiedyś na pewno tyle miałem, ale chodzi mi, że przez ostatnie, nie wiem, parę miesięcy to nie pamiętam takiego meczu. Ale nie, no kurde, prawie na 70 pików. Żadnej karty specjalnej, na prawie 70 pików powinienem powiedzieć. To jest jakiś nieśmieszny żart. Zostały jeszcze dwa. Jest Pawolek, a jako ostatni no wywróżył. Dobra, chcemy na pewno tak. Podwójne ulepszenie 8-6 i chcemy na pewno ulepszenie PTG. Herosa niby można zrobić dla sportu, ale czekaj, co na drugim monitorze odpalę, ile one w ogóle kosztują. Bo to jest co? Fantazy, Golaza albo wielkie nazwiska, dobra. Nie no, tak spojrzałem na szybko na te Herosy i no ja tu nie widzę nic specjalnego. To było co? Golazo? A, jeszcze fantazy. No nie no, stary, no, ja tu nie widzę nic. Ramiresa jeszcze sprawdzę, czy jest w tym. Ramirez. No Ramirez fantazy niby jest. Po Ramiresa można by było spróbować sięgnąć, nie? Dobra, jeżeli chodzi o paczki, to mamy wszystko zrobione. Tylko jeszcze Hero Pick został, ale no Pickensa to możemy na koniec. Jeszcze mamy oczywiście, jak praktycznie zawsze. Przypaliłem? Dobra, to przypaliłem. Jak praktycznie zawsze mamy dwa gratisy, tak zwane, jak za informy, nie? Paczka Elektrum, w której jest zakalec i mieszana paczka, w której też jest zakalec. Także 2 razy 8, 6 plus, razy 3. Zacznijmy już kartą specjalną, no proszę cię. Bogu losusie, gdzie są karty specjalne dzisiaj? Na kim i ten Kane, który finał przegra? W drugiej mamy, nareszcie. Szwecja, dobra, to jest ta brąziara po lewej stronie. Ale bardziej liczę tutaj na coś.
Mamy gwarantowanego PTG, ale może przed gwarantowanym... No, gwarantowane gówno. O, dwie dziewięćdziesiątki. Tu ciekawe, to Kane'a nie marnujmy. Możemy go do Herosa od razu wdupczyć. No peweks. No i żegnamy Pulisicia. Można powiedzieć, że nasza legenda taka mała. Ale no na ławkę się już nie mieści, a to co potrzeba. Jest gwarantowany PTG. Zagwarantuj mi tu kartę, która się naprawdę przy... Przecież ja go przed chwilą dostałem, stary. To jest niemożliwością. Gówno mi gwarantuje. No i mamy jeszcze na koniec pika z Herosem. Co prawda, no będzie ciężko z tego cokolwiek trafić, ale ja tutaj bardziej liczę na kartę, którą uwielbiam, czyli na Ramiresa, bo wcześniej chciałem Yaya Touré i Yaya Touré dostałem. No to jest Mascherano, więc nie. Tego po playstylach to... Nie jest Ramirez? Nie, to nie jest Ramirez. To tylko Francescoli. Szansa na Ramiresa jest tutaj. Tu Francescoli? A w ogóle pokażąc, bo jak tak jest dwóch Francescolich, to mi się skojarzyło, że ja mam draft odpalony, bo chciałem sobie zagrać drafcik jeden i dostałem w tym drafcie dwóch Maldinich i nie mogłem zagrać w meczu przez tydzień w tym drafcie. Dwóch Maldinich normalnie na miękko, nie? Tu masz jeden, tu masz drugi, sobie chłopaki siedzą i nie mogłem tym zagrać. Także pokczam. A dzisiaj to tyle, widzu. Dzięki za oglądanie, łapy w górę daj, suba jak nie masz, taktycznie przypomnę. I widzimy się jutro o 15:00 jak codziennie.